Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj wieszak na ręcznik. Jest to wieszak na reling firmy Brabantia. Opakowanie prezentuje się mniej więcej tak. Na wieszak jest pięć lat gwarancji. Tutaj mamy symbol tego produktu, czyli cztery sześć zero sto czterdzieści dwa. Pod tym kodem można znaleźć u nas ten wieszaczek na stronie. Teraz pokażemy, jak on się na żywo prezentuje. Niestety musimy użyć nożyka. Jest to zabezpieczone. Pudełko puste. Odłożymy je na bok. No i tutaj już sam stojak. Tutaj jak widać mamy instrukcję. Mamy kołeczek i śrubkę montażową. Wygląda to mniej więcej tak. Tutaj mamy taki zacisk, by trzymał tą rolkę. Blisko tu mamy logo Brabantia. Wygląda to wszystko mniej więcej tak. Jest dosyć porządnie wykonane. Czuć, że to nie jest jakiś, jakiś tani produkt z marketu, tylko czuć naprawdę jakość, więc serdecznie polecam, zwłaszcza do relingu. Jeżeli ktoś ma reling Brabantia, to już w ogóle byłoby idealnie, ale też pasuje do innych relingów kuchennych. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do odwiedzania naszej strony w w w kropka kupujesz kropka p l, do oglądania innych naszych wideopokazów, na których też można zobaczyć inne akcesoria na reling, jak i również inne chlebaki, pojemniki, kosze, a nawet plecaki turystyczne, więc serdecznie zapraszam i pozdrawiam.